Bepower Energy Drink Winter Zone, nowa jakaś, nowy smak, flavor pear and cinnamon, gruszka z cynamonem. Duży napój, pięćset mililitrów. W składzie bardzo dużo chemii, są też witaminy. Co mamy w składzie? Kwas cytrynowy, cytrynian sodu, dwutlenek węgla, tauryna zero przecinek cztery procent, aromaty kofeiny naturalnej, substancje słodzące, sól laktoza, ekstrakt z krokosza, niacyna, kwas panteinowy, witamina B sześć. Wysoka zawartość kofeiny. Wiadomo, zabronione już dla dzieci. Na pewno mocno pobudza. Smak ma bardzo dobry, ciekawy. Gruszka z cynamonem. Na pewno jak to piłem, to nie smakowało. Nie powiedziałbym, że to taki smak, ale smak był na pewno dobry. Jak ktoś lubi coś takiego, to można polecić, ale wiadomo, z energetykami nie ma co przesadzać. Nie są to zdrowe produkty, nie są to dobre produkty i wiadomo, <clears throat> nie bez przyczyny zostały zakazane dla sprzedaży dla dzieci poniżej osiemnastu lat. Energetyk za dwa pięćdziesiąt z Biedronki Bepower, wyprodukowany dla Jeronimo Martins, jeden z najtańszych energetyków. No, często w energetykach chodzi o to, że płacimy za markę, więc na przykład słynny Red Bull, pierwszy taki najlepszy, największy, najsłynniejszy na świecie, który masę wydaje na reklamę, robi Red Bull Racing i inne rzeczy, to w dużej mierze kosztuje, nie wiem, cztery pięć złotych za małą puszkę, tutaj mamy dwa pięćdziesiąt za dużą puszkę, a tam płacimy, nie oszukujmy się, za samą markę. Energetyki to też już nie są też te same, co były na początku, gdyż zawierają witaminy i tak dalej, ale ja jednak nie polecałbym tego. Na pewno mogą uzależnić, na pewno mocno pobudzają, na pewno mogą powodować arytmię serca i tak dalej, i tak dalej. Dla osób z wysokim ciśnieniem na pewno nie jest to zalecane i pewnie lekarz, jak usłyszy, że ktoś wypija energetykę, to nawet nie będzie go chciał przyjąć na wizytę. Na pewno nie jest to oceniane dobrze i na pewno nie jest to dobre. Ja pracując na noce lubię sobie takiego energetyka wypić i sączę go długo. Ale co nie jest pewnie też bez szkody dla organizmu. Ale ogólnie nie polecam, ale jak ktoś lubi, potrzebuje, to na pewno pobudza i nie daje usnąć. Chociaż to też z tym różnie bywa, bo nieraz potrafię wypić energetyka, a i tak zaraz mi się chce spać. Ze zmęczeniem prawdziwym już się nie wygra. A za dwa pięćdziesiąt to po prostu naprawdę się w tym momencie opłaca. Pytanie, czy nie jest gorszy od innych, ale tak jak mówię, w dużej mierze te wszystkie energetyki smakują. Skład mają podobny, tauryna albo kofeina, a ten jest po prostu dużo tańszy, bo jednak kosztuje tylko dwa pięćdziesiąt. Dziękuję i pozdrawiam. Jak ktoś chce, może się napić, ale lepiej tego nie używać.